I jedziemy, Maciuś. Filmik robimy.
Jak to Coli robił.
Heja, do przodu.
Jazda!
<laughs> Normalny człowiek miał być. A mieszkam z po...
Powiedz mi, czy jak, czy jak podpisywałeś aneks, miałeś w aneksie napisane, że będziesz mieszkał z jakimś normalnym człowiekiem?
spokojnym człowiekiem. E, nie było w aneksie żadnej wzmianki.
Nie było takiej mowy, także na temat, wiesz.
Na temat niczego.
Możesz, możesz firmę haknąć w tym momencie. A mnie tym bardziej.
Mm. Na przyjemności przyjdzie czas później.
Kiedy?
W międzyczasie jak będziemy stali w korku, bo najprawdopodobniej będziemy.
No i w krakach, człowieku, ty.
No gość, no przecież jest trzydzieści kilometrów przed Hanowerem.
Żadnych korków nie będzie o dziewięć. No to skręcimy z Hanowerem, pojedziemy go w prawą stronę, weźmiemy Hanower, no. Tam tą sześć pięć, tam jaką. Dobijemy do jedynki, jedynką dobijemy, kurczę, polecimy w górę na, na ten.
Osiem...
Ehm, można co? Na Hamburg? I później skręcimy na dwójkę.
Na twarzy Maćka widać zdenerwowanie.
Bo mnie wkurwia. Nie powiem kto, bo później to wykorzystasz przeciwko mnie.
Nie. Ja ci nie wkurwiam, prawda?
Ty nie.
Piękna zima. O, prysknij, prysknij, wy, wycieraj. Jakiś komentarz do tego ma...
Pozor, pozor, bo tu tryska!
<laughs> Tu normalnie ludzie, nienormalni są.
Musiałem, musiałem, musiałem ci wytrysnąć.
Dobra, kończymy. Nie na wizji!
Dlaczegoż nie?
Kończymy ten występ.
Damy na YouTube'a.
Mhm. Na razie.
Dolberg, Dolberg! Tu żeśmy mieszkali!